Ten fragment Ewangelii, który przed chwilą słyszeliśmy, to jest chyba jeden z takich najlepszych usypiaczy uwagi. Bo jak już czwarty raz usłyszymy słowo, no to gdzieś ta uwaga umyka, a szkoda. Bo ten tekst zawiera naprawdę, naprawdę bardzo wiele z całej wielkiej historii zbawienia. Dzisiaj druga niedziela po Bożym Narodzeniu. Mamy trochę dystansu już do tego wszystkiego. Już jesteśmy w stanie trochę spojrzeć na to z perspektywy, z pewnej odległości, stając jakby krok dalej. Dobrze byłoby to wszystko podsumować, zobaczyć, jak to wszystko ma wpływ na nas, na nasze życie. Ale jak to robić, kiedy wszystkie teksty dzisiaj, które słyszeliśmy, mają w sobie od początku, na początku, przed założeniem świata. Wszystko brzmi jak w bajce dawno, dawno temu. I co nas to obchodzi dzisiaj? Jaki to ma związek z moim życiem dzisiaj? Co to w ogóle zmienia? Ano bardzo wiele. Czasem trzeba się cofnąć bardzo daleko w czasie, żeby zobaczyć, dlaczego dziś, tu i teraz żyjemy w taki, a nie inny sposób, co Pan Bóg dla nas zdziałał. No to musimy ruszyć pewną podróż, naprawdę daleko. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Tak dawno, że nie jesteśmy sobie w stanie tego nawet wyobrazić. Kiedy nie było jeszcze ziemi, lądów, morza, nie było gwiazd i planet, nie było tej wielkiej przestrzeni, w której jesteśmy wszyscy zawieszeni, nie było ani czasu, ani przestrzeni, czego nie jesteśmy sobie w stanie nawet wyobrazić. Był już Bóg. Jeden w trzech osobach. Ojciec, Syn i Duch Święty. I między nimi była w Trójcy Świętej doskonała miłość. Doskonała, czyli bez grzechu, nie ma nienawiści, zazdrości, nie wiem, gniewu, zawiści, wypominania. Bez tego wszystkiego. I dobrze im było, dobrze mu było, samemu ze sobą, dobrze się bawił sam ze sobą. Ale Pan Bóg, jako nieskończenie dobry, widząc, jak pięknym rzeczą jest ta miłość, chciał się z tym z kimś podzielić. Ale z kim się podzielić, jak nie ma nic, nie ma nikogo? I stworzył cały wszechświat, gwiazdy, planety, ten mały skalny okruch, który krąży gdzieś w przestrzeni, nad którym stworzył lądy i morza, góry i doliny, rzeki i jeziora.
Wszystko to, żeby w środku tego pięknego świata postawić człowieka i jemu to wszystko dać. A więc ten ogromny wszechświat, który nawet nie wiemy, czy nie jest przypadkiem nieskończony, bo nie widzimy go całego. A także Himalaje i jezioro Wiktorii, Wyspy Kanaryjskie, ale jednocześnie północny biegun. To wszystko stworzył dla nas, dla mnie, dla ciebie, dla ciebie. I musiałbym tak wszystkich wyciebiować. Wszystko jest dla nas. Wszystko po to, żeby powiedzieć nam niemal dobitnie, że jedyny cel, dla którego my istniejemy, jest to, żeby Pan Bóg mógł nas pokochać i żebyśmy my mogli Jego pokochać. Bez żadnych ukrytych kosztów, gwiazdek, małego druczku. To jest wszystko, nic ponadto. Ale doskonale wiemy, każdy z nas, że żeby kochać, trzeba być wolnym. Jeśli ja kogoś kocham, to muszę zakładać, że on, ona może powiedzieć nie. W przeciwnym wypadku to jest niewolnictwo, to nie jest miłość. I kiedy Pan Bóg nas stwarzał, założył to samo. Że możemy powiedzieć nie. Dał nam taką wolność. Piękny dar, trudny. I człowiek, jak dobrze wiecie, bardzo szybko skorzystał z możliwości powiedzenia nie. Znamy wszyscy tę historię o zrywaniu owocu z drzewa poznania dobra i zła. Wiemy wszyscy, że to symbol. Symbol tego momentu, kiedy człowiek zdecydował sam. Ja będę wiedział, ja wiem lepiej. Ja wiem lepiej, co jest dla mnie dobre, a co jest złe. I wszedł w grzech. I boleśnie się przekonał. Tak jak my do dzisiaj boleśnie się przekonujemy, wchodząc nieraz w ten sam grzech wiele razy, że to nie jest szczęście, że to nie jest radość, ale pustka, smutek i odosobnienie. I kolejne kilkaset stron Pisma Świętego to jest historia splamiona <clears throat> niejednokrotnie jakimś złem, grzechem, wojnami, gwałtami, kradzieżami itd., itd. Wszystkim tym, na co nas stać. Ale w gruncie rzeczy to jest historia człowieka, który wyje z tęsknoty za Panem Bogiem. Który wykopał sobie dół tak głęboki i tak szeroki, że nie jest w stanie sam go przeskoczyć. I czy tu kończy się ta historia? Nie. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Te następne kilkaset stron to jest też historia Boga, który tęskni za swoim stworzeniem, który tęskni za człowiekiem, który doskonale wie, gdzie ten człowiek się zapędził.
I dlatego zaczął go wołać, zaczął go poszukiwać. Bardzo rozpaczliwie byśmy powiedzieli, bo wzywa Abrahama i uczy go, czym jest wiara. Wzywa Mojżesza, daje mu 10 przykazań, żeby zacząć nas wychowywać do wybierania dobra i odrzucania zła. Wysyła proroków, którzy mówią, oto przyjdzie ten, który was wybawi, który da wam wolność. Aż wreszcie w tę świętą noc, kiedy łączy się niebo z ziemią, co obchodziliśmy całkiem niedawno, na świat przychodzi Słowo, Słowo staje się ciałem. Słowo, któremu kochająca matka i troskliwy opiekun, który pełnił rolę ojca, nadają imię Jezus. I nie jest to po prostu wybitny człowiek, jak jakiś Juliusz Cezar czy inny Napoleon. Nie jest to też Pan Bóg, który przebrał się za człowieka i udaje człowieka, żeby przypadkiem się nie ubabrać człowieczeństwa, albo żeby nie bolało. To jest Bóg, który staje się w pełni człowiekiem, bierze wszystko na siebie. Wcześniej traci swojego opiekuna, tego, który był dla niego tu na ziemi ojcem, świętego Józefa. Musi harować fizycznie, żyje w biednej rodzinie. Tuła się gdzieś po całej okolicy, bez dachu nad głową. W dzieciństwie musiał uciekać do Egiptu, był też emigrantem w ten sposób. Był wyszydzany, odrzucany, ale znał też wszystkie radości tego świata. Przyjaźń, miłość drugiego człowieka, zrozumienie, spędzony wspólnie czas. Wszystko po to, żeby w jakiejś sytuacji życia byś się nie znalazł czy nie znalazła, Pan Bóg może powiedzieć: ja to znam, ja to przeżyłem, chodź, mogę być z Tobą, mogę Ci w tym pomóc, mogę Ci w tym towarzyszyć. Aż przyszedł dzień, kiedy oddał za nas życie. I co to znaczy za nas? Nie za nas wszystkich, kto to jest nas? Za Ciebie, za Ciebie, za Ciebie, za mnie, za Ciebie i znowu za każdego. I nie za nas, tylko zamiast nas. Bo to ja powinienem oddać swoje życie za swoje grzechy. I gdyby tu ucięła się ta historia, to byłby kolejny idealista, kolejny człowiek, który żył jakimiś ideałami, inni go nie zrozumieli, pozbyli się go. Ale tu historia się nie kończy, wiemy dobrze. Po 3 dniach grób go nie pomieścił, nie zatrzymał. Zmartwychwstał i od tej pory nie ma już niewoli, nie ma już mroku, nie ma tej dziury wykopanej między Bogiem a człowiekiem. Jest wolność, ponownie. Znów możemy go wybierać, znów możemy go doświadczać.
Czy mam na to jakieś dowody? Nie. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, pouczył o nim. W niecałe 8 minut dostaliście w skrócie całą historię zbawienia, która zaczęła się w tym grobie, w tym żłobie, nie grobie, grób jest później. I od Ciebie zależy, czy to wybierzesz, czy nie. Czy uwierzysz, że Słowo stało się ciałem, czy zostawisz to już na zawsze na boku. Amen.